No cóż, mam za niskie kwalifikacje do kepsa. How to say miotła? Niestety.
Także muszę zostać pracownikiem i zrobić jakieś polecenie.
O nie, już był tutaj.
A mogę ci dać to?
Proszę, proszę, proszę. O nie! Siemanko.
Siemano!
No to co? Środa Śląska wita. Gramy dzisiaj w bingo. Kolejna edycja, drugi odcinek z tej serii.
Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka i nie znasz jeszcze zasad, to robimy 9 wyzwań, w tym 8 podstawowych, jedno specjalne, które możemy zrobić na końcu. No i ten odcinek zdecyduje, kto tym razem jest lepszy.
Bo gramy na terenie, którego oboje nie znamy, bo to Środa Śląska, także
Oglądajcie do końca, bo na pewno wiele ciekawych rzeczy.
see you.
Siemano!
Dobra, Jacula jeszcze montuje sprzęt, a ja już naginam. <clears throat> Więc szybko muszę tutaj podsumować sobie, jakie wyzwanka mnie czekają.
Idziemy w stronę rynku. Teraz są dużo trudniejsze zadania, gdzie mamy na przykład zostać pracownikiem. Bardzo mnie ciekawi, jak Dawid to zrobi. Ja mam już kilka pomysłów. Już mam doświadczenie w bingo z poprzedniej serii. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, to koniecznie zobacz link w opisie, bo tam właśnie ten filmik z poprzedniego bingo się znajduje.
Zrób 10 przysiadów, zostań... O, powiedz komplement dwóm osobom. No to lecimy. Masz bardzo ładny rowerek. No i już, jeszcze tylko jeden komplement. Dzień dobry. Mam takie sprawy mam w sumie, bo gramy tutaj z kolegą w taką grę terenową z aplikacją GoMeetify. Mam takie wyzwanie, żeby zrobić sobie zdjęcie z 5 osobami. Jak liczę, to chyba uzbieramy 5.
Ja dziękuję.
No dobra, raz, dwa, trzy. No nie, to zamarzemy buźki, nie przejmujcie się. <laughs> Muszę mieć 5 osób na nagraniu, na zdjęciu.
A wszystkie.
No dawajcie, staniemy. No i ekstra, jedno zadanko wykonane, zdjęcia zrobione, 5 osób na zdjęciu jest. To lecimy dalej, szukamy pracy teraz.
Widziałem, że Dawid już zrobił pierwsze wyzwanie, zrobił sobie zdjęcie z 5 osobami naraz, więc jest trochę do przodu. Ja idę w stronę rynku, już widzę właśnie wieżę świętego Andrzeja. Tak, to jest jedno z wyzwań, które jest właśnie w aplikacji, ale to możemy zrobić na końcu. Albo będę się koło niej kręcił, taki mam plan. Ja myślę, że tak jak w poprzednim odcinku, on się po części sprawdzi, ale nie będę wam spoilerował, kto wygrał, sprawdźcie sami. Może wam się spodoba. Mamy tutaj 9 wyzwań różnych, dopiero zaczęliśmy. No i się ścigam z innymi osobami też. Pytanie, czy mogę zrobić z panem jakieś zadanie, na przykład 10 przysiadów? Możemy zrobić? Raz. Dzięki wielkie. Pierwsze wyzwanie za mną, czyli taka rozgrzeweczka przydała się. Ciężko było mi coś podejść do ludzi. 10 przysiadów z nieznajomym odklejone, chowamy do kieszeni. Zostało jeszcze 7 wyzwań podstawowych, lecimy do wieży.
Dobra, tutaj widzę jakąś ekipę. No i cóż, coś wymyślimy. Bardzo ładne uśmiechy macie.
No nic, już spokojnie, już sobie idę. No i dobra, dwa zadania wykonane, idzie mi to znacznie lepiej niż wtedy. No ale tak naprawdę ten najgorszy to dopiero przede mną. No i cóż, no zobaczymy. Muszę się teraz z kimś wymienić na coś, tylko jeszcze nie wiem na co i za co. No ale zobaczymy. Ciekawe, czy można, czy ten regulamin naszej rozgrywki przewiduje, że można się wymienić z kimś za pieniądze na przykład. Czy ja za coś <laughs> zapłacę po prostu, to też jakaś wymiana. No ale pewnie nie o to chodzi. No dobra, idę do kebaba zostać pracownikiem, elo. I need to do something in the job, like in your restaurant. Probably give me the, I don't know how to say, miotła, do you know?
So yeah, our boss no have.
Ah, all right.
That's the name in Krakow.
Okay. Thanks. Bye. No cóż, mam za niskie kwalifikacje do kepsa. Miotła? Niestety. <laughs> Trudno, no. Poszukam roboty gdzie indziej, może mnie przyjmą. No. Cóż.
Przepraszam, mam takie pytanie, bo robimy taką grę terenową w Środzie Śląskiej i mamy różne wyzwania. Wymienimy się za coś, bo jest wymień rzecz za rzecz.
Co macie tam?
To może się czymś wymienimy po prostu.
A mogę ci dać tą?
I co?
Wizytówkę wyborczą?
Dobra, jest super, no. Rzecz za rzecz. Dobra, to wymieniamy się.
O, dzięki.
Dzięki wielkie, trzymajcie się. Pa, pa.
No, ty też, pa.
Mamy wizytówkę, idziemy dalej.
Dzień dobry. O nie, już był tutaj. O nie! Ale zrobiliście z nim, czy nie? Tak. Kurde! No to nic, to muszę iść dalej, idę do tamtych. Dzięki. No i widzicie, Jacula mnie ubiegł, ale tutaj spróbujemy. Szukam chętnych do zrobienia 10 przysiadów, bo grałem w taką grę tutaj w Środzie Śląskiej.
Nie, nie, nie.
No nie, no nie, jak to tak można odmawiać? Ruchu nigdy za mało, że tak powiem.
Ale nie na kamerę, nie.
Ale nie, to ja nie będę nagrywał, ja będę nagrywał siebie tylko.
Nie, nie, nie.
Nie, no dobra, no cóż, niestety. Dzień dobry. Był już u was Jacek, czy nie?
Był.
Kurde, a co z wami zrobił?
Wymieniliśmy się.
A na co?
A?
O nie, to jest nie fair. On mnie, ja muszę zmienić teren w takim razie, bo on tutaj oszukuje.
Dzień dobry. Ja z takim nietypowym pytaniem, <laughs> że muszę zostać pracownikiem i zrobić jakieś polecenie. Mogę coś umyć na przykład na zmywaku albo cokolwiek? Tak, jest okej? Dobra, jak trzeba ogarnąć, to zrobię. Mogę ogarnąć. Tak, to mogę wejść. Pierwszy dzień w pracy. To wyszorujemy. Najbardziej wyszorowana miska to będzie. <laughs> Elegancko opłukamy. W takim razie uciekam dalej. Dzięki. <laughs> Miłej pracy. Do widzenia. Jutro na drugi dzień przyjdę. <laughs> Zadanie, które myślałem, że będzie najtrudniejsze, jest zrobione, czy zostałem pracownikiem. Oczywiście trzeba zacząć od czegoś, dlatego zacząłem na zmywaku i myślę, że świetnie się sprawdziłem, jak zresztą widzieliście to na filmiku. O, tam jest Dawid, robi wyzwanie z kimś.
Idziemy szukać dalej ludzi.
Ej, był już u was Jacek może, czy nie? Nie. A wymieniał się z wami? No jak nie było, to nie ten. To ja wam powiem, o co chodzi. Gramy w taką grę bingo, której za zadaniem jest, żebym ja zrobił przed Jackiem te wyzwania i potrzebuję albo z wami się o coś wymienić, albo zrobić z tobą, albo z tobą 10 przysiadów. Dobra, no to lecimy. No. Pierwszy przysiad. To miał być żołnierski, ja ci nie powiedziałem, nie?
Nie.
<laughs> Dobra, 3. Bardzo ci dziękuję, ja lecę dalej robić wyzwania. Trzymajcie się, miłego. No i gitara. Zrobione. Muszę teraz wymienić się z kimś za coś. Nagrać pocztówkę, dobra. Zanucić piosenkę. Przyjechać się na stopa, o matko. No dobra, zrobimy.
Mamy dwie osoby, powiem jakiś komplement. Dzień dobry, świetnie Państwo wyglądają dzisiaj, wszystkiego dobrego. Dobra, kolejne wyzwanie zrobione, komplement. Trzeba mówić komplementy sobie. Zawsze to uśmiech się pojawia na twarzy, więc zachęcam.
Ej, siemano chłopaki. Zaczepiał was już taki Jacek, Placek?
Nie.
Nie, no to dobrze, słuchajcie, bo gramy sobie tutaj w bingo u was w miejscowości.
A jaki kanał na YouTubie?
Mamy coś takiego. GoMeetify, tak się nazywamy. No bo tworzymy aplikację dla was ogólnie tutaj w mieście, nie wiem, czy wiecie. GoMeetify do pobrania jest dzisiaj. I chciałbym, żeby jeden z was pobrał sobie tą aplikację i zrobił dowolne wyzwanie.
Dobra.
Dobra, z tej aplikacji. Dobra. No to gitara, oto są ochotnicy.
Nalegamy.
No i super. Musimy sobie znaleźć jakieś takie wyzwanie, które byś był w stanie zrobić teraz.
Idź do restauracji i spytaj się, gdzie jest najbliższy kebab.
O!
Dobra. Dzień dobry, bo ja pytanie, gdzie ja mógłbym najbliższego kebaba znaleźć? Najbliższy. A jakiś inny? Dobra, dziękuję.
No, elegancko. To już mam zrobione, dużo już mam. Jeszcze muszę się z kimś wymienić na coś, jeszcze kurde, nie wiem na co.
Muszę zrobić zdjęcie z 5 osobami. Jak zwykle zabłądziłem i poszedłem nie w tą stronę, gdzie są ludzie, więc idę i powiem wam, że nikogo nie spotykam od jakichś 5 minut. Więc wracam się, bo okazało się, że troszkę przeszedłem i no niestety nie w tą stronę, co trzeba było, dlatego wracam i mam nadzieję, że nadgonię trochę Dawida. A pan co, do pana idę. <laughs> Jak mam chwilę odpoczynku, mam takie pytanie, bo robimy taką grę terenową w Środzie Śląskiej, gdzie mamy różne wyzwania. I mam wyzwanie, żeby zanucić komuś piosenkę, żeby pan odgadł. Dobra, to zróbmy łatwiej. No i pięknie! Mógł pan iść, to tak to leciało, dzięki wielkie. Dobra, kolejne zadanie, zanuć piosenkę. Troszkę na łatwiznę poszedłem, no ale udało się, to jest najważniejsze, idziemy dalej. Zostały mi 3 wyzwania podstawowe i jedno specjalne, więc... A jestem koło wieży Andrzeja, więc też bliziutko do wykonania zadania.
Ma taką, nie wiem, czy już był Jacek u was może, czy nie?
Jaki Jacek?
No taki, co biega z czymś takim.
Nie.
Bo tutaj mamy takie coś, że gramy w bingo jakby.
No.
I mamy do zrobienia różne wyzwania. Jak widzicie, już trochę mi się udało zrobić, ale muszę albo wam zanucić piosenkę, żebyście zgadli, więc to ode mnie mocno zależy, albo się wymienić z wami na jakąś rzecz, tak sobie myślę.
No. Śpiewasz piosenkę.
Może to jakiś...
Dobra, no to tego muszę zanucić, dobra? Muszę jakiś, kurde...
Jakaś piosenka dla dzieci?
<laughs> No, blaskotek na płotek, dokładnie,
Blaskotek na płotek.
A widzisz, zgadnij.
dziękuję, piąteczka. No dobra, no to mamy to. Zostało nam jeszcze niewiele tak naprawdę. No to lecimy znaleźć robotę.
Przepraszam, mam pytanie. Bo gramy w taką grę terenową w Środzie Śląskiej i robimy wyzwania tutaj na terenie właśnie Środy. I mam takie zadanie i ciężko mi strasznie zrobić, że zrobić zdjęcie z 5 osobami. Miałbym już 3, jakby Państwo się zgodzili. Jest taka opcja? Zrobimy zdjęcie, tak? Dobra. Przepraszam, mam pytanie, <laughs> bo robimy taką grę terenową i mam zadanie, żeby zrobić zdjęcie z 5 osobami. Zrobiłem z 3, jeszcze 2, tak?
Spoko, no.
Jest spoko? Dobra, powiem wam, idę w stronę rynku i wszystko się odwróciło pięknie, bo wszyscy zaczęli chętnie podchodzić do zadań. Zrobiłem zdjęcie właśnie z 4 osobami, jeszcze jedna osoba i mogę odhaczyć. No i co? Tego stopa trzeba złapać jeszcze, więc szukamy.
No, to na zewnątrz mogę. Mogę powycierać? Dasz mi jakieś przyrządy, żebym powycierał? No. No to super. No i dobra, słuchajcie, szybka rozmowa rekrutacyjna za mną. Zabieram się za robotę. No i dobra, słuchajcie, robota wykonana. Zostałem już pracownikiem, czyli jest spoko. Muszę się jeszcze wymienić z kimś na coś, no ale zobaczymy. No i jeszcze stopa muszę zrobić. Może będę łapał w trakcie, zobaczymy. Może się ktoś zatrzyma, może nie, zobaczymy. Proszę, proszę, proszę. O nie! Super, udało się. Skoczę z drugiej strony. Dzień dobry. Wie pani co, bo gramy tutaj taką grę terenową, mam zadanie, żeby się przejechać na stopa. Podwiezie mnie pani kawałek? Ekstra. Wystarczy mi, że mnie pani podwiezie kawałek na ryneczek. Ja gdzieś pani się zatrzyma tak, żeby było dobrze, ja sobie wyskoczę. I tym samym, droga pani, przedostatnie zadanie mi zostanie, tylko się z kimś wymienić. No ale nie mogę się wymienić już z panią, muszę znaleźć kogoś, kto się wymieni ze mną na coś. No i dobra, przedostatnie zadanie wykonane. Przejechałem się na stopa, jak widzieliście, udało się, więc jeszcze tylko muszę się z kimś wymienić na coś. Znajdę sobie jakichś ludzi, coś tam wymienimy, no. No i potem tylko pocztówka z wieży widokowej i temat zamknięty. O, mam ludzi, biegnę do nich. O.
Spoko.
Słuchajcie, bo potrzebuję zrobić zadanie z naszej aplikacji GoMeetify, gdzie możecie właśnie robić zadania, wygrywać różne rzeczy. Zrobić jedno zadanie z tej aplikacji. Macie telefon przy sobie, żeby pobrać apkę?
Mhm.
Dawaj.
A makarenę zatańczycie?
Nie, czekaj, ja nie będę tańczył.
Nie? Tak, dawaj! Chodź.
Pochwal się swoimi nowymi rzęsami, Paula, to do ciebie pasuje.
Masz nowe?
No prawie.
Tak, robimy?
<laughs> Prawie.
No dobra, dawaj. Trzy.
Cześć, jestem Paulina, to moje nowe ręce.
<laughs> Elegancko, mega dzięki.
No i dobra.
Piona.
Piąteczka!
Ale co wy byście mogli mi dać i co byście mogli chcieć w zamian? Jakąś pamiątkę? Mam taką kartę, wymieniamy się za energetykę, dobra? Tutaj macie punkty i możecie sobie później tam pograć i wymienić. Proszę bardzo. Zrobimy takie przekazanie tylko. Wymieniam. Dobra, bardzo wam dziękuję. A dobra. Wieszczę zwycięstwo. Wymienię się za energetyka, proszę bardzo. Wiadomo, nie promujemy tutaj takich rzeczy dla młodzieży, nie wolno, weszła ustawa, więc nie pijemy energetyków poniżej 18 roku życia. A ja idę wykonać ostatnie wyzwanie, czyli nagrać pocztówkę widokową z kościółka Świętego Andrzeja w Środzie Śląskiej i tym samym będę musiał ogłosić własne zwycięstwo na obcym terenie. No ja dzięki tej zabawie tak, zostałem pracownikiem, przejechałem się na stopa, poznałem trochę ludzi tutaj miejscowych, fajni, otwarci ludzie. No i co? Idę nagrać tą pocztóweczkę. Kończymy dzisiaj zabawę. Jacula chyba niestety musi przełknąć gorycz porażki akurat w tym przypadku. No ale cóż. To jest wieża widokowa Świętego Krzysztofa? To jest to. No to dobra, super. To słuchajcie, to jest ta wieża. Zwycięstwo.
Idę pod wieżę. No bo się okazało niestety, że ten odcinek wygrał Dawid, bo już skończył właśnie wszystkie wyzwania, więc idziemy pod wieżę i tam się spotkamy. O, <laughs> skończyliśmy właśnie odcinek, prawie nam padł telefon.
Dobra, zostawmy to, bo to ogólnie,
No niestety w tym odcinku przegrałem, wygrał Dawid, jest 1-1. Niedługo będziemy mieli okazję zmierzyć się kolejny raz. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, jak dobrze mi poszło, to koniecznie sprawdź link poniżej, bo tam się wykazałem trochę lepiej.
jak się to mówi, raz w roku to i wąż piernie.